I tak, tutaj mam już odważone osiemset gram mąki pszennej, typ u mnie czterysta pięćdziesiąt. Do tego zaraz dosypiemy mąkę żytnią typ siedemset dwadzieścia, też odważoną. I dajemy łyżeczkę dobrą soli, czubatą. Do ja będę sobie dodawała do chlebka kminek. Będzie to chlebek na zakwasie z odrobiną, kochani, drożdży, bo testowałam chleby i okazuje się, że nie bardzo ma siłę wzrostu, więc będzie do tego szła odrobina dosłownie drożdży z kostki. To tak, widzicie, taki kawałeczek yy, po prostu drożdży. <clears throat> Więc tak, teraz dodamy tutaj mój zakwas. Kto nie wie, jak zrobić, to Wam nagrałam zakwas. Czekajcie, czy ja mam łyżkę. Na tą ilość to będzie identyczny chlebek, jak ja, wiecie, robiłam. Zakwas był wczoraj dokarmiany, także on jest głodny. Taka produkcja zakwasu to trwa od pięciu do siedmiu dni. I tutaj sobie troszeczkę po prostu tego zakwasu zostawiam, żeby po prostu go w dalszym ciągu rozmnażać. Jest to zakwas, który robiłam wcześniej jeszcze przed tym zakwasem, który dla Was nagrywam aktualnie. Tak więc w tej chwili mam jeszcze ten drugi, który dla Was nagrywałam, także spokojnie mi wystarczy. I do tego będziemy dawali tutaj, widzicie, mam jakieś osiemset pięćdziesiąt, nie, przepraszam, sześćset pięćdziesiąt mililitrów wody. Damy tutaj do tej wody te po prostu drożdże i łyżeczkę również cukru. I to zaraz wszystko wleję i wymieszam. Taką dobrą łyżeczkę cukru. O. I zaraz zagniotę ciasto. Powiem Wam, że chlebek na tym, na zakwasie o wiele lepiej smakuje niż chlebek tylko i wyłącznie na drożdżach.
Kochani. Ale biorąc pod uwagę, że ja jestem początkującym i testowałam i chleb mi po prostu nie urósł. Tam w sumie na społeczności Wam wstawiałam różnicę pomiędzy chlebem z dodatkiem ociupinki drożdży, a chlebem po prostu yy, tylko i wyłącznie na zakwasie, więc ja testując jeszcze przed nagrywaniem to po prostu zdecydowałam, że jednak ten ciup, ciutkę drożdży trzeba. Ja sobie zaraz tutaj to wymieszam, ciasto sobie ręcami zagniotę i pokażę Wam potem ciasto po wyrośnięciu. Będziemy przekładać do naczynia żaroodpornego. Wiadomo, w razie potrzeby to dosypiemy mąki lub dolejemy wody, bo wiadomo, każdy, każda mąka bierze inaczej. Można sobie jakieś ziarna słonecznika dodawać lub jakieś inne rzeczy. Ostatnio Ewa z kanału Mandziaro Łewki piekła chlebek, ten, który piekłam pszenno żytni na drożdżach, nie miała niestety mąki żytniej, więc dała mąkę graham, ale chlebek wyszedł bardzo dobry. Kto nie zna Ewy Mandziaro Łewki, to zapraszam. Ja sobie zaraz zagniotę i widzimy się, jak ciasto wyrośnie. I ciasto już mam zagniecione, ja je za chwilę przykryję ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia. I widzicie, ciasto już na chlebek podrosło, ja już sobie nagrzewam piekarnik. Można, ale nie jest koniecznością sobie nasmarować o troszeczkę wodą. Ja ostatnio nie smarowałam, ale teraz o, nasmaruję delikatnie i zaraz natnę i będę piekła trzydzieści minut. Możecie sobie tak nacinać, możecie sobie w kratkę nacinać dosyć o głęboko. Widzicie, ciasto jest miękkie, fajnie klei się do noża. O, i nacinamy, żeby było jednakowo. Ja sobie o tak i tak natnę. I potem widzimy się po upieczeniu chlebka. Procedura pieczenia tego chleba identyczna jak po prostu z tym, co piekłam pszenno żytni, tylko że z dodatkiem właśnie zakwasu. Moi Drodzy, zakwas bardzo łatwo można zrobić domowym sposobem, tylko trzeba mieć właśnie mąkę żytnią. Dodaję troszeczkę drożdży, jak mówiłam wcześniej, bo po prostu nie miał chleb siły urosnąć, ale widzieliście, tylko kapka tych drożdży. Czyli piekę trzydzieści minut na środkowej półce bez termoobiegu, pod przykryciem trzydzieści minut w naczyniu żaroodpornym. Potem ściągam dekiel i piekę kolejne trzydzieści minut bez przykrycia. I tak to się prezentuje. Taki u mnie, widzicie, dzisiaj chlebek zrobiony. I zobaczymy, jak się ładnie nam upiecze. Piekłam poza kamerami, bardzo mi się ładnie upiekł. Pokażę oczywiście, jak w środku wygląda. Widzimy się po upieczeniu. Chlebek po świeżo wyciągnięty z piekarnika wygląda tak. Ja go zaraz wyjmę z naczynia żaroodpornego i położę na kratkę, żeby stykł. I już widzicie, mam go wyjętego. Teraz widzicie dolną część tego chlebka. Ja go zaraz tutaj na taką, taką mam małą, ale dobrze i mała kratka. Jak nie, to tak trzeba jakoś go na bok postawić, żeby on po prostu ostygł. A a propos tutaj naczynia żaroodpornego sobie odstawić na po prostu ten, na całkowite ostygnięcie, żeby nie nalewać, broń Boże, zimnej wody, bo wam pęknie. Jak kiedyś mięso z lodówki wstawiałam bezpośrednio do piekarnika i naczynie mi po prostu trzasło. Także jak ono całkowicie ostygnie, dopiero je myć. I chlebek, widzicie, stoi sobie na desce i na tej kratce, żeby stykł. Wygląda tak, wysoki, i potem jeszcze pokażę, jak wygląda w środku chleb pszenno-żytni, taki sam jak był tamten, tylko z dodatkiem naturalnego zakwasu. I tak się prezentuje chlebek po upieczeniu. Ja sobie już przygotowałam z tak zwanym dżemem ze świni, z własnym, właśnie własnej roboty i kiszeniakiem, najlepszy, taki świeży już. Widzicie, pajtka znikła i chlebek pomału y, próbujemy, smakujemy, jest jeszcze delikatnie ciepły. I taki jest to chlebek pieczony z samym y, zakwasem. Taki zbity, nie bardzo, że tak powiem, wyrośnięty. Tak wygląda.